A jeżeli ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć takie rękawice albo taki nóż, wpłacaj z kodem xcharlie. Każda złotówka wpłacona to jeden ticket. Siemano, drogi widzu, z tej strony nikt inny jak xCharlie, witam serdecznie, witam serdecznie na G cztery Skinsie. Jakby to nie było, będzie bardzo miło, wiecie, od czego zaczniemy? Od drogi do miliona, mamy bardzo dużo pieniążków, ostatnio na live'ach dużo, bardzo się po powodzi nam, także fajnie, idziemy cały czas do przodu. To oczywiście dzisiaj będzie test skrzynek dziesięć procent, także testujemy sobie skrzyneczki, na pewno zrobimy tak, siedem skrzyneczek takich. I na razie dostarczy, na razie dostarczy na trzy osoby, zobaczymy, to jest nasz taki klasyczna, nasza klasyczna bitwa, ta powinna skrzynka się nazywać X dziesięć procent Charlie. To jest nasza taka klasyczna skrzynka, przypominam. Z poprzedni zwycięzca to zaraz się nam wyświetli, czy teraz, czy zaraz, jak to tam będzie, to zaraz będzie. Na razie zobaczymy bitewkę. Let's go everybody. Okej, pierwszy skin, na pewno na Wild Lotus. Okej, oj, oj, oj. Bot Jerry. Bot Jerry niestety trafił w pierwszą. Ale zaraz może się odkujemy, spokojnie, to są dobre skrzynki, zaraz może coś siądzie takiego konkretnego. Także widzowie, polecam wam zostać do końca odcineczka, także też będzie jakaś nagroda może. E, wiecie co, ja powiem wam tak, zostawcie jakiś kreatywny komentarz. Jakiś kreatywny komentarz i wybierzemy jakiegoś zwycięzcę fajnego na skina dodatkowego. Okej, mamy A K, ale sto pięćdziesiąt dolarów wcale nas to nie ratuje. Oj, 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 wcale nas to nie ratuje. I chyba niestety Jerry nas obskubie. Tak jest, niestety Jerry nas obskubie z pieniędzy wszystkich. Niestety. Pierwsza bitwa nie siadła, ale to nic niestety. Pójdziemy sobie na skrzynki dziesięć procent, bo ktoś kazał, tak? dziesięć procent, dziesięć procent skrzynek. Zobaczymy sobie dziesięć procent tego, dziesięć procent tego, dziesięć procent tego, dziesięć procent glovesy. I jeszcze coś fajnego oddawało. A K. Od razu sobie weźmiemy dwa A K, let's go everybody. dwa A K, co siądzie? Możemy do dwóch czterystu zejść, ok, tu na razie nic. To przejdźmy sobie do dwa razy Luxury Knife. Dwa razy Luxury, przepraszam. Na dwa czterysta schodzimy sobie optymalnie. A W P Fate niestety przeleciało. Dobra, przechodzimy do dwa razy Speciality. Podpieramy sobie po dwa razy. Czyli nam wykalkulowało się nieźle. Stój, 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 Nightmare, zobaczycie, dobra, kolejny, <laughs> kolejna skrzynia niestety. dziesięć procent knife, no to już może oddać coś, dwadzieścia procent na kosę. I niestety zejdźmy sobie na trzy. No niestety droga dzisiaj do miliona chyba będzie, kurczę, dosyć krótka, ale też nie będziemy mogli zejść. Oj, co tu się stało? Też nie będziemy mogli zejść. Dobra, przejdźmy do globsów. Pojedynczo najpierw.
Okej. I teraz trzy, trzydzieści procent na globsy, lecimy z tym. Mamy, mamy globsy pierwsze, okej. Siedzą. To w takim razie dwa razy. Przeleciało niestety. I na zakończenie trzy razy, let's go. Okej, dobra, prawie. Widzowie, stwórzcie jakąś historyjkę fajną, dlaczego na przykład G cztery Skins fajnie się ogląda. Mm, co byście chcieli zobaczyć na następnych odcineczkach. E, otwórzmy sobie skina dla widza na przykład. Poprzedni zwycięzca tam się wyświetlił, albo się zaraz wyświetli. E, a następny skin, o, taki famasik Styx. Albo skinik, albo równowartość, także warto, pięć dolarów będzie to, to już fajnie. Także fajny skin do wygrania, co można na zakończenie Luxury Knife. Bo patrzcie, jak fajnie przejrzysta teraz jest strona i fajnie wszystko innowacyjnie zmienili, także bardzo fajnie. Zobaczymy, co siądzie. Zróbmy najpierw testowe otwarcie, pomiń animację. Okej, okej, sto dwadzieścia dolarów, więc teraz możemy kręcić. Trzymajcie kciuki, widzowie, i widzimy się w kolejnym odcinku. Zobaczmy to. Let's go. Stój, stój, stój! Uuu, karambit, jest! Nie, no Bowie Knife, ale okej też, ale karambit to by było. sto trzydzieści osiem, no niestety, widzowie. Przypominam jeszcze o dziennym bonusie, możecie tutaj zakręcić sobie dzienny bonusik, który też bardzo warto. O, A W P dzisiaj za dwa dolary, także bardzo fajnie. Wy też możecie tak. Oczywiście skrzynia bonusowa. Otworzymy sobie dzisiaj platynową skrzynię. Jeżeli chcecie takie skrzynie otwierać, musicie wbijać, wbijać levelek. A my let's go everybody, otwieramy taką skrzyneczkę. Okej. Okej. Okej, za sto trzydzieści dolarów, dobra, chociaż tyle. I tak jesteśmy dzisiaj na, nie, na, na dosyć niezły minusik, ale droga do miliona, jesteśmy cały czas do przodu, mamy bardzo dużo skinów, także widzowie, no droga naprawdę lecimy do przodu. Już będziemy się zbliżać prawie stu tysięcy złotych niedługo. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku i widzimy się na live. Siemano!